Ej, ludzie, bo taki jeden em, typek, taki kotek, na którym byłam w pół, y, na półkolonii, to on dzisiaj ma urodziny. Wiem, że go nie znacie, ale się poznacie. On ma na imię Mruczek. Y, Mruczek, więc y, chyba ty, Grzybek, y, ją znasz. Ja? No, znam go. Też byłam z tą przecież na półkolonii, znam go. A ja też go znam, nie wiem jakim cudem. No wiem. I teraz tak, musimy mu zaśpiewać sto lat. Ej, ludzie, bo ja też go znam. Bo, kiedy, bo to jest mój kolega, taki mruczek czarny. No dobra. Ja też go znam. Ja też. Ja też. Ja też. Czemu każdy go zna? Dobra. I musimy mu zaśpiewać sto lat, bo ma dzisiaj urodziny. Więc ym, musimy się wziąć do roboty. Wołamy go. Mruczek, mruczek. Co chcecie? O, cześć wszystkim. Cześć, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Mruczek, Kitek, Mruczek. O, dziękuję. Wiecie co? Mama mi kupiła rakietę i sobie poleci w kosmos, tam na Marsa. O, to super. Jeju. Wiecie co? Ja też możemy polecieć. Ja może polecieć na Wenusa, bo to dziewczynka chyba. Ale no tam. Trudno. Mama mi też kupi rakietę. A jak chcesz, to cię mogę też zabrać ze sobą. Później polecimy sobie na Wenusa. O. Dobrze, to miło. Ale nie. Nie. Wolę. Wolę. Tak, nie, nie zabierać ci paliwa rakiety. <laughs> Dobrze, więc możesz sobie lecieć. Popatrzymy się. Dobra, jak tam chcecie. A może podliczajmy? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odlatuję! Odleciał, widzieliście to? Poleciał. Poleciał. Pa! Ale to był piękny widok. Mm, to było takie piękne. Mm, aż mi się płakać chce. Mm. O nie płacz, nie płacz.
Ała. Kitek? Kitek! Gdzie jesteś? Tr, tr. O, dzwoń do mnie. Jestem na Marsie, rakieta mi spadła, nie mogę wrócić. Mam zbyt mało butli powietrza. Nie mogę wrócić. Aha. Lecimy do ciebie, ale taką rakietą nie damy rady. Hmm, pójdziemy do nikogo. Każdy też poleciał na Marsa, bo jest taki dzień marsowy. I, i, i. No, tutaj jest pełno ludzi w ogóle. Nie rozumiesz mnie. Jak mnie możesz nie rozumieć? Ja na Marsie tutaj takie widzę. Jak? Nie no. Jak ja tu przeżyję? Jak ja tu przeżyję? Rozłączył się. Nagle tak po prostu. Naprawię tą rakietę. Ale to może potrwać trochę czasu. Budowałam cały, całą noc tą rakietę, ale wyszła na piękny efekt. Ym, a ja w końcu muszę do niego polecieć. Zostawię karteczkę przyjaciół, yy, karteczkę przyjaciołom. Idę do Kitka. Albo nie, muszę ich obudzić niestety. Ej ludzie, wstawać, lecimy na Marsa. Na Marsa lecimy. Inni się nie obudzą, dopóki nie ten, bo to są takie Pokemony oprócz mnie. No to lecimy. Jeszcze, jeszcze ja, jeszcze ja. Czyli tu mamy śpiocha. I wszyscy lecą, tak? No to chodźcie. <clears throat> Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, odlot. Ja nie spałem, no co jest? Odlecieli beze mnie. Hm, co za świnia. Ups, znaczy ja jestem świnią. Więc, no tak, jestem świnią. Ja jestem świnią. Grubą, więc idę spać. Kitek, Kitek. Cześć. Jesteście? O, jak naprawiliście rakietę? To ja zrobiłam. Aha, dziękuję. Dobrze, chodźmy już do domu, bo tu nie jest fajnie. Myślałam, że będzie fajnie. Ojeju.
Okej. Nie był to zbyt fajny dzień, ale no. Dobrze. Pa. Dziesięć lat później. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan.